Siema, dziś jesteśmy na rybkach, łowimy na, jak sami widzicie, kurczę, spadła mi, na pineczki i na spławik. Zobaczymy, czy coś siądzie. Teraz gdzie mam haczyk? O. Nabijemy sobie, nie wiem, dwie pineczki, jedną taką białą, drugą różową. Dobra. Teraz trzeba zarzucić. Gród nie za duży, bo dzisiaj jest ciepło, to pewnie przy powierzchni będą żerować. Wiedziałem, że się zahaczę. Dobra. Przybliżamy zestaw. Dobra. Wezmę sobie parę tych pinek. Wiem, że trochę się ekran rusza, ale mam telefon przyczepiony do koszulki, więc to nie jest łatwe. I super, żebym dorzucił. Masakra. Tylko parę tych pinek rzucimy. Nie, nie dorzucam w ogóle. Dobra. Widzimy się, jak będę miał branie. Dobra, wy pewnie spławika nie widzicie, ale siedzi coś. No i poszła. Kurde. Nie, nie, nie. Prawie haczykiem w łeb dostałem. Dobra, to zarzucamy jeszcze raz. Bo spławik cały pod wodą był. Ale musiałem nagranie włączyć, więc nie zdążyłem zaciąć. Jeszcze się w chaszczach się rozpięła skubana. Dobra. To brań wam nie będę pokazywał, tylko ryby. Dobra, coś się dzieje, jedzie. Siedzi. Płoteczka. Albo nie płoteczka, zobaczmy. Uff, ale ładna. Dobra. Odepniemy ją. Kurde, no nie uciekaj, no i kupę mam jej.
Trochę z kupą. Ale siedzi taka... Kurde, no jak ty się szarpiesz. Taka płoteczka. Ładna, dobra. Dobra, wypuszczamy. Niech się napowietrzy. Oj, co ci tak krew leci? Dobra, płyń. Dobra, popłynęła. To zarzucamy dalej. Na razie się uspokoiło. W sumie to czekamy tylko minutę, ale ani drgania. Zobaczymy. Poczekamy jeszcze tak 30 sekund, pewnie już coś weźmie. Czekamy. Dobra. Dobra, jedzie ryba. Zacinam. Nie ma. Pusto. Spięła się. Jeszcze się zaczepiłem, nie no. Ja to normalnie łowię profesjonalnie. Naprawdę ja nie umiem dobrze łowić na spławik. Ja niedługo będę łowił na feder, więc też będą fajne odcinki z federu. Dobra, czekamy na następne. Jedzie, jedzie. Siedzi. Nie, nie czuję już jej. No, plątanina. Nie ma już jej. Kurde. Najgorzej jest tutaj łowić, z tego powodu, że dużo jest spinek, ale jeśli się fajnie wyholuje, to mogą być fajne ryby. Na razie same płoteczki. Zarzucamy. Dobra, czekamy. Minęło z, nie wiem, 10 sekund i już jedzie ryba. Dobra, zacinam. Siedzi. Coś małego, jakaś mała płoteczka. Ale coś siedzi zawsze. Albo okoń? Jaki fajny okoń. Jaki garbusek. Nie, no serio, dobra, jak odepnę go, to wam pokażę go. Dobra, mamy takiego okonia. Garbusek. Niech leci do wody. Niech się nie męczy. I się schował pod gałąź. Dobra, to lecimy dalej, łowimy. Minęło z nawet 7 sekund i znowuż było jakieś pyrknięcie. Już myślałem, że ryba odjedzie. A nie odjechała. Poczekamy jeszcze chwilę. Dobra, chyba odpuściła. Dobra.
Na razie coś łowisko ucichło. Przez minutę ani brania. Zobaczymy, może zaraz coś siądzie.